Ten film został nagrany o godzinie dwunastej w czwartek dziesiątego marca. Dotyczy sytuacji zmieniającej się z minuty na minutę. Już ponad dwa tygodnie trwa rosyjska inwazja na Ukrainę. Od kilkunastu dni codziennie prezentujemy sytuację na froncie oraz najważniejsze wydarzenia społeczne i polityczne towarzyszące tej wojnie. Dzisiejszą analizę przedstawi Tadeusz Iwański.
Odbyło się spotkanie ministra Ławrowa i ministra Kuleby w Turcji, ale nie przyniosło ono żadnych realnych skutków. W sensie z konferencji prasowej obu ministrów, która była, nie była wspólną konferencją prasową, tylko Kuleba mówił oddzielnie i Ławrow mówił oddzielnie, bo też te ich komunikaty były zupełnie, zupełnie różne. Rozmowa dotyczyła tak naprawdę kwestii humanitarnych, to znaczy nie było rozmów na temat różnych rozwiązań politycznych, które mogłyby doprowadzić do zakończenia tej wojny. Minister Kuleba wbił taką szpilę ministrowi Ławrowowi, mówiąc o tym, że najprawdopodobniej minister Ławrow nie jest tą osobą, z którą można rozmawiać o tego typu rzeczach, dlatego że nie ma do tego nie tyle kompetencji, co po prostu nie ma do tego mandatu, żeby tego typu kwestie podnosić. W każdym razie nawet te rozmowy czysto techniczne dotyczące palących kwestii, ale jednak nie politycznych, takich jak uzyskanie tych zielonych korytarzy humanitarnych, no, które są bardzo potrzebne tej ludności ukraińskiej, która jest zamknięta w oblężonych miastach, tutaj szczególnie chodzi o Mariupol, no nie przyniosły żadnych skutków. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin na froncie sytuacja była mniej więcej stabilna. Rosjanie kontynuują ataki na tych odcinkach, na tych kierunkach, w których robiły to przez ostatnie dni. Czyli mamy sytuację natarcia na północ od strony Melitopola w kierunku Zaporoża. Są informacje mówiące o tym, że wojska rosyjskie zaczynają operować w okolicach, już w pewnych dzielnicach Mariupola, ale one nie są, one nie są potwierdzone. To są komunikaty strony rosyjskiej. No i mamy działania wokół, wokół Kijowa, których celem jest zacieśnienie tego pierścienia okrążenia wokół Kijowa, a także ofensywę od strony nieuznawanych republik w Donbasie. Natomiast no, w ciągu ostatniej doby nie widać, żeby wojska rosyjskie osiągnęły jakieś spektakularne sukcesy, a nawet tak naprawdę małe sukcesy. Takim nowym wątkiem jest wczoraj jest informacja o tym, że Rosjanie wprowadzili do Chersonia oddziały Rosgwardii, co oznacza, że zaczyna się pacyfikacja miasta. Właśnie do oczekiwania na, na rozmowy w Antalii wczoraj no, były tak naprawdę przerwane brutalnym, no, wręcz bestialskim atakiem z powietrza na Mariupol. Został zbombardowany szpital położniczy w mieście. Rannych jest siedemnaście osób, trzy osoby zginęły. No, prezydent Zełenski mówił, że jest to akt, akt ludobójstwa i faktycznie działania rosyjskie coraz bardziej przypominają po prostu działania terrorystyczne, bo to są działania skierowane na ludność cywilną. Oczywiście te tłumaczenia o tym, że tam była rozlokowana baza pułku Azow i tak dalej, one można między bajki włożyć. Znaczy, ja mam wrażenie, że to jest kara dla mieszkańców Mariupola i to jest, jest celowe działanie mające na celu zastraszenie społeczeństwa i złamanie, złamanie oporu. Dość niepokojące informacje przychodzą z czarnobylskiej elektrowni atomowej. To jest elektrownia zamknięta, w sensie ona nie produkuje prądu już od ponad dwóch dekad. Natomiast w ostatnich latach tam zbudowano wielkim wysiłkiem zresztą finansowym centralne składowisko odpadów radioaktywnych. To przede wszystkim tam są składowane zużyte pręty paliwowe. I po to, żeby one były składowane w odpowiednich warunkach, potrzebny jest prąd do tego, żeby to miejsce, w którym one są składowane, żeby zachowywało niską temperaturę. Wtedy one są bezpieczne. Natomiast jest informacja, że tam nie ma prądu i działają generatory dieslowskie, które mają paliwa na dwadzieścia cztery, na czterdzieści osiem godzin. No i w tej chwili jest kwestia tego, żeby naprawić linie przesyłowe, żeby doprowadzić prąd tam i jakby zachować bezpieczeństwo. Tutaj jakieś działania są podejmowane, między innymi ukraiński operator systemowy zadeklarował, że pomimo ryzyka wysłania ekip re-, remontowych tam, no bo jakby miasto i, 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 i samo terytorium elektrowni jest opanowane przez Rosjan i w tych okolicach toczą się działania wojenne, że mimo wszystko są gotowi do tego, żeby ekipa remontowa dokonała odpowiednich napraw.
Już wkrótce na tym kanale kolejne filmy, między innymi materiał poświęcony reakcji Chin na toczącą się wojnę. Zapraszamy do subskrybowania. Więcej analiz można znaleźć na stronie internetowej O S W.